Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Ja dzisiaj prezentuję Państwu Hyundai'a ix20 wyprodukowanego w 2011 roku. Samochód z silnikiem diesla 1.4 CRDI o mocy 90 koni mechanicznych. Skrzynia biegów manualna, sześciobiegowa, tak więc jest tutaj naprawdę bardzo fajny silnik w połączeniu właśnie z tą sześciobiegową manualną skrzynią biegów. Daje nam naprawdę mnóstwo możliwości, by ekonomicznie pokonywać kilometry. Średnie spalanie tym samochodem to okolice 5,5 litra na 100 kilometrów. Oczywiście ropy, tak więc myślę, że jest to jak najbardziej satysfakcjonujący wynik. Oczywiście prezentacja ma na celu pokazać Państwu samochód z jak najbardziej prawdziwej strony. Na zdjęciach nie wszystko zawsze da się pokazać, dlatego my wychodzimy właśnie z taką inicjatywą, by pokazać Państwu wszystkie mankamenty, niedoskonałości samochodu, ponieważ jest to tylko i wyłącznie samochód używany. Tak, by Państwo wiedzieli, co kupujecie, co Państwo kupują oraz by po prostu wiedzieć, czego się spodziewać u nas na miejscu. Oczywiście pokażemy również wyposażenie tego samochodu, tak by jeszcze bardziej Państwa zapoznać z tym samochodem. Jeśli chodzi o sprawy właśnie tych niedoskonałości, to za chwilkę przebadamy sobie każdy element blacharski tutaj od A do Z. Jeszcze tylko napomnę, samochód posiada 15-calowe alufelgi na oponie letniej w bardzo dobrym stanie. Do samochodu drugi komplet opon, tak więc bardzo fajnie lato, zima mają Państwo cały komplet. Tutaj z tej strony wszystko wygląda bardzo dobrze, brak jakichkolwiek wgniotów czy rys. Jedynie tutaj na tylnym błotniku, tutaj po lewej stronie, jak Państwo widzą, w tym miejscu, złapiemy tylko ostrość, jest taka rysa, dokładnie tutaj pod bakiem wlewu paliwa. To by było na tyle, jeśli chodzi o tą stronę lewą. A oczywiście na tylnym zderzaku kilka jakichś drobnych zadrapań, tutaj wynikających czy to z parkowania, czy to z wkładania różnych rzeczy do bagażnika. Na klapie niestety mamy coś takiego. Tutaj była wcześniej naklejka, idzie po tym łatwo poznać. No niestety poprzedni właściciel ściągał to na własną rękę i troszeczkę uszkodził tutaj lakier, dlatego mamy właśnie takie odbarwienie w tym miejscu. Samochód jest generalnie bardzo fajnie wyposażony, co też za chwilkę Państwu <clears throat> przepraszam, pokażę. Tak więc lecimy dalej. Z tyłu tarcza oraz klocki hamulcowe są nowe, tak więc to też bardzo dobra wiadomość. Na tych drzwiach w tym miejscu o, jakieś drobne ryski, a chyba takim największym mankamentem, największą niedoskonałością, którą przynajmniej według mnie jest, no to tutaj ten zderzak z prawej strony, przedni zderzak z prawej strony.
Myślę, że to się stało w jednym czasie. Mamy tutaj zarysowanie, tutaj przy halogenie i tutaj na dole. I to by było na tyle, jeśli chodzi o mankamenty w 13-letnim, przypomnijmy, samochodzie. Auto ma bardzo niski przebieg, 106 tysięcy kilometrów. Oczywiście przebieg jest w 100% udokumentowany. Z zewnątrz ten samochód Państwo już widzieli. Teraz może troszeczkę o jego wyposażeniu. Mamy tutaj reflektory soczewkowe, halogeny, światła do jazdy dziennej, alufelgi. Bardzo fajnie, ponieważ reflektory są z doświetlaniem zakrętów. Mamy troszeczkę tych chromowych dodatków, między innymi na przednim zderzaku oraz na klamkach. Z tyłu mamy czujniki parkowania oraz kamerę cofania, co jest też bardzo przydatną rzeczą. Bagażnik myślę, że wystarczający. Mamy tutaj wejście 12-woltowe z tej strony na zapalniczkę, z prawej strony haczyk na jakieś drobne zakupy. Pod spodem mamy jeszcze siatkę, również do zagospodarowania. Trójkąt oczywiście, lewarek, to wszystko jest na swoim miejscu, a pod pokładem mamy oryginalne koło dojazdowe. Oczywiście tą półkę możemy przesunąć o ten właśnie poziom niżej, wtedy zyskujemy jeszcze większy bagażnik. Wnętrze w stanie bardzo dobrym, bardzo ładna tapicerka, zobaczcie na drzwi. Mamy tutaj 4 elektryczne szyby, dużo dodatków w tym czarnym połysku. Kanapa wygląda bardzo dobrze. Oczywiście na dwóch tylnych bocznych fotelach mamy mocowania Isofix. Na środku wygodny, miękki podłokietnik. W przednich fotelach z tyłu mamy takie siatki na jakieś drobne przedmioty. Fotele oczywiście tak samo jak w Kia Vendze, ponieważ Kia Venga i Hyundai ix20 to są bardzo bliźniacze samochody. Ta tylna kanapa jest przesuwana w proporcji 2 do 1, czyli ten jeden fotel jest osobno, co Państwo widzą właśnie teraz. Tamte dwa razem ze sobą zespolone. Mamy tutaj na dole wajchę i przesuwamy przód, tył te fotele i albo zyskujemy więcej miejsca na nogi, albo zyskujemy więcej miejsca w bagażniku. Z przodu również wszystko wygląda bardzo dobrze. Mamy dwa kluczyki, pełną książkę serwisową. Fotele wyglądają bardzo dobrze, deska rozdzielcza również. Za chwilkę zaprezentuję Państwu właśnie miejsce, które chyba Państwa najbardziej interesuje, czyli miejsce kierowcy. Napomnę, że tylko, że technicznie samochód jest w 100% sprawny. Oczywiście profilaktycznie wymieniony olej w silniku, filtr oleju, filtr powietrza, filtr kabinowy oraz filtr paliwa. Ponadto wyczyszczony układ hamulcowy. To wszystko po to, by Państwo dostali w 100% sprawny samochód gotowy do jazdy. Układ zawieszenia, układ napędowy nie wymaga żadnego wkładu finansowego. Zawieszenie jest sztywne.
Pracuje tak, jak właśnie powinno pracować. Do dyspozycji kierowcy mamy elektryczne szyby, oczywiście 4. Elektryczne lusterka, tym przyciskiem możemy zablokować możliwość otwarcia szyb z tyłu. Na przykład dzieci się nimi bawią. Fotel, jak Państwo widzą, w bardzo dobrym stanie, bez przetarć, bez jakichkolwiek dziur. Ja sobie pozwolę usiąść, odpalimy samochód. 106 100 km to jest dokładnie przebieg tego samochodu. Radio sobie ściszymy. Ok. Mamy skórzaną, wielofunkcyjną kierownicę, co Państwo widzą. Z lewej strony przyciski to oczywiście sterowanie radiem, czyli głośnością, z prawej również. Tutaj komputer pokładowy, jak Państwo widzą, pokazujący m.in. średnie spalanie, ilość, którą możemy przebyć jeszcze na danym paliwie i liczniki dzienne i tak dalej. Tutaj odrzucanie bądź wybieranie połączeń. Z lewej strony oczywiście kontrola trakcji, regulacja wysokości świateł, podświetlenie kokpitu oraz wyłączenie czujników parkowania. Na środku tutaj na tym centralnym ekranie mamy oczywiście panel multimediów, czyli mamy tutaj nawigację. Możemy przybliżyć, oddalić. Nawigacja jest zaktualizowana do najnowszych map. Mamy radio z wejściem CD, z wejściem USB AUX, z Bluetoothem oraz zestawem głośno mówiącym, tak więc fajnie rozbudowane. Wszystko, jak Państwo widzą, jest w języku polskim, działa bardzo dobrze. To ten ekran oczywiście jest dotykowy, również działa płynnie, nie trzeba się tutaj o nic martwić. Na dole trzy przyciski, czyli klimatyzacja, która jest oczywiście sprawna, obieg wewnętrzny oraz zewnętrzny. Schodząc niżej mamy oczywiście wybór temperatury, prędkość wentylatora oraz rozdział nawiewów, dokładnie raz, dwa, trzy, sześć przycisków tutaj dookoła. Niżej oczywiście wejście na zapalniczkę, wejście USB oraz AUX do radia, półka, sześciobiegowa manualna skrzynia biegów, tradycyjny hamulec ręczny, tak zwany manualny, również półka na jakieś drobne przedmioty, kolejne wejście 12-woltowe, dwa miejsca na napój, jeszcze jeden schowek, taka półka i wygodny podłokietnik dla kierowcy. Oczywiście, gdy tylko włączymy bieg wsteczny, od razu zaczynają nam działać czujniki parkowania oraz kamera cofania, co jest naprawdę bardzo przydatne. Tutaj oczywiście u góry zegarek, lusterko wsteczne jest fotochromatyczne, podświetlenie, wszystko działa. Tutaj również, jak Państwo widzą, wszystko jest na swoim miejscu. Samochód mamy już odpalony. Może wyjdziemy na zewnątrz posłuchać tego silnika. A silnik pracuje równo, cicho, tak jak właśnie powinien chodzić. Jest to 1.4 diesel o mocy 90 koni mechanicznych. Bardzo bezproblemowy oraz ekonomiczny silnik. Teraz właśnie światła są na zero, dlatego tutaj na dole w zderzaku świecą nam się światła do jazdy dziennej. Moi drodzy, jeśli potrzebujecie większej ilości informacji, zapraszam do kontaktu. Czy to chodzi o Zdjęcia poszczególnych elementów, czy jakieś dodatkowe informacje. Zawsze warto do nas napisać, z chęcią odpowiemy, postaramy się pomóc. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!